Siemano, witajcie w pierwszym odcinku Minecraft Mods. Tak, będzie to seria, w której będę opisywał różne modyfikacje do Minecrafta. Wersja tego Minecrafta będzie zgodna z do jakiej najnowszej wersji pasuje ten mod. W dzisiejszym odcinku opiszę mod. Chwila, jeszcze sprawdzę wszystkie ustawienia. No niech będzie tajnie, nie potrzebujemy jakichś wielkich tutaj no, prośby. Nie, w dzisiejszym odcinku będzie to Rei's Minimaps. Bardzo, ale to bardzo przydatny mod, który pozwala właśnie na takie trochę mogę to nazwać cheatowaniem poprzez taką minimapę. Gdy klikniemy X, ona nam się powiększa, klikniemy Z, ona, tutaj widzicie ją w prawym górnym rogu, klikniemy Z, ona albo się przybliża, a gdy już mamy na maksa przybliżoną, ona się po prostu oddala. Tak jak tutaj teraz widzicie. Pod tą minimapą podane są nasze koordynacje, gdzie się znajdujemy. Też to jest takie ułatwienie, ponieważ nie musimy klikać tego F3, gdzieś tam odnajdywać, jak ktoś się na tym nie zna, no to po prostu wiecie. Tak, czy to jeszcze? Gdy klikniemy M, tak to było M. Stąd tutaj wszystkie te opcje tej minimapy. Jest ich dosyć dużo, możemy sobie ustawić dead point. Gdy zginiemy, po prostu będzie ten dead point i będziemy wiedzieli, gdzie te nasze itemy się teraz znajdują. Będziemy mogli po prostu je zebrać. Teraz tak, minimap options. Tutaj możemy wybrać teksturę tej mapy. O, taka jest dla mnie bardzo fajna. Albo taka też jest ładna. Możemy wybrać również pozycję tej minimapy, czyli prawy górny róg, lewy górny róg lub lewy dolny róg i prawy dolny róg. Tutaj mamy skalę tej mapy, czyli ona ma być mała czy duża. Myślę, że najlepsza jest taka po prostu domyślna. Tutaj przezroczystość tej mapy, czyli jak ona będzie mocno widoczna. A resztę nie będę wam tłumaczył. Zresztą sami jak sobie zainstalujecie tę modyfikację, będziecie mogli sprawdzić. Kolejnym bardzo, bardzo przydatną rzeczą jest zakładka Waypoints. Możemy tworzyć waypointy. Na przykład powiedzmy, ktoś zbudował sobie domek, idzie na jakąś wyprawę i nie wie, jak się w tym odnaleźć. Jak się odnaleźć w tym wielkim świecie Minecrafta, no tak? Ponieważ jest on dosyć duży, a zwłaszcza gdzie idziemy gdzieś daleko. No i tak, robimy sobie na przykład domek. O, przepraszam. Tutaj możemy ustawić kolor, na przykład niebieski. Niebieski tutaj jaśniejszy, tutaj ciemniejszy. Powiedzmy taki. No i gdy jesteśmy, o, przepraszam, gdy jesteśmy gdzieś daleko, po prostu Idziemy i widzimy, mamy naszego waypointa. I po prostu możemy z łatwością dotrzeć do tego wyznaczonego miejsca, gdzie zaznaczyliśmy tego waypointa. Możemy go również usunąć. Klikamy M, waypoints i off. I tak on się, możemy go w każdej chwili włączyć albo wyłączyć. Możemy również zmienić jego nazwę. Wszystko. Co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze ciekawą rzeczą jest auto update check, czyli dzięki temu możemy włączę sobie tego waypointa, bo będzie tylko przeszkadzał. Dzięki temu możemy, gdy tam coś tam pokombinujemy, trzeba coś tam w ustawieniach, możemy widzieć gracza, z którym aktualnie gramy na naszym świecie lub na jakimś tam serwerze, widzieć go na minimapie, ale to trzeba naprawdę bardzo dużo tam ustawiać, a ja też nie za bardzo wiem, jak to jest, ja tylko znam podstawowe rzeczy na temat tego moda. No dobra, to było tyle w dzisiejszym odcinku. Opisywałam Rei's Minimaps. Myślę, że to jest dosyć przydatny mod. To na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście. Do następnego razu. Cześć.